Witam serdecznie, moim gościem Michał Olchawa, Drip Shop and Firma Cempa.
Witam.
E, Michał, taka mała niespodzianka. Może nie powinienem mówić, może cię rozczaruję, że nie zobaczysz tego w piątek jutro, E, ale będziesz najlepszym bramkarzem kolejki, bo dzisiaj lepszego nie było. Fantastyczna twoja postawa, od tego zaczynamy. No, fenomenalnie broniłeś te strzały z Sączersów, bo ich wiele.
Nie będę ukrywał, było ich wiele, ale spodziewaliśmy się takiej gry Sączersów, że chłopaki będą po prostu składnie tworzyć akcje, uderzać strzały z daleka, no i przysłowiowo będą próbowali wejść do bramki.
Zagraliście to, co lubicie, czyli twardo w obronie, do tego ty, krzyczący, ustawiający zawodników od tyłu i tak naprawdę każdej drużynie tak, ofens- tak defensywnie stwarzacie problemy.
Owszem, owszem, nie będę mówił, nasza drużyna jest charakterna. W defensywie, no dobrze gramy, wiadomo, moglibyśmy to trochę podszkolić, no ale tak, tak jak mówię, raz w tygodniu to jest trochę mało, żeby się zgrać tak dokładnie, ale nie będę ukrywał, jestem zadowolony z chłopaków.
Co było w waszych głowach, jak Sączersi na cztery pięć minut przed końcem ściągli bramkarza i bardzo mocno was naciskali w takim cudzysłowie zamku?
Właśnie liczyłem się z tym, że tak jak Kamil Grudek y, zmienił bramkarza i wyszli bardziej ofensywnie, że grali z przewagą w polu. Liczyliśmy na to, że będzie więcej tych strzałów. No i chłopaki postawili wszystko na jedną kartę, także daliśmy radę.
Wiadomo, że drużyny rywalizujecie tutaj między sobą tak po sąsiedzku w tabeli, piąta i szósta, druży-, piąta i szósta drużyna w tabeli. Spodziewaliście się w wyniku różnicą trzech bramek, że wygracie?
Nie ukrywając, spodziewaliśmy się, że będzie to ciężki mecz. Liczyliśmy na to, że wygramy, no i nam się udało.
Gratulacje, dziękuję za wywiad.
Dziękuję.